<clears throat> Rzecz totalnie niesamowita, czyli znaleźć w Krakowie jakiś pusty parking. W marcu ja kupowałem ten samochód, tak mi się wydaje, że na niego w marcu kupiłem. No a teraz mamy jesień. Siemka wszystkim, z tej strony chuzzzta, witam Was w słoneczną, zimową sobotę. Dzisiaj znajdujemy się w nie moim aucie. <clears throat> Dlaczego znajduję się nie w swoim aucie? No przez jakiś czas, jak wiecie, szukałem jakiejś daily, żeby zastąpić Civica, żeby zacząć go coś tam robić, bo Del Sol też się nadawał na daily. No i cóż. No i znalazła się osoba pewna, znajomy, który ma na sprzedaż taką fajną Hondę. No i właśnie bardzo możliwe, że z nim dobiję targu. Dał mi ten samochód na to, żeby się w nim przejechać <clears throat> na parę dni. No i powiedzieć, czy mi pasuje. Powiem tak, pasuje mi to i nawet bardzo. <clears throat> Chociaż kurczę, jakieś niepokojące kontrolki się tu pojawiły na desce rozdzielczej. No cóż, co za samochód jest? Po tytule pewnie widzicie, że to jest CL9. A czym jest CL9? No to może zobaczymy na parkingu. Rzecz totalnie niesamowita, czyli znaleźć w Krakowie jakiś pusty parking. Jednakże udało się, troszkę wietrzny dzisiaj dzień, ale może dam radę coś nagrać. Więc tak wygląda <clears throat> rozwinięcie mojej choroby hondowskiej. Akordzik Type S 7 z 2004 roku, CL9. No cóż, już od dawna przydałby się jakieś daily, żeby w końcu Civica i Del Sola zacząć robić, żeby przy okazji przestać jeździć tymi gruzami, które się zaraz rozlecą i w końcu nie bać się ruszyć gdzieś dalej w trasę. Samochód jeszcze nie jest mój.
No jako że właścicielem jest dobry znajomy dobrego znajomego, czyli również mój znajomy, to po prostu dał mi kluczyki dowód rejestracyjny i powiedział: masz, pobaw się przez kilka dni, jak będziesz chciał, to bierz. Cóż, przejechałem nim teraz może to, nie wiem, 3 km zrobiłem z właścicielem oraz teraz też dojechałem tutaj, gdzie niedaleko, gdzie mieszkam, żeby sprawdzić, co to w ogóle robi. No i <laughs> powiem tak, po pierwsze, mem z VTEC-iem i pasażerem jest poprawny, gdyż jako pasażer w ogóle nie czułem VTEC-a, jak już siadłem za kierownicę i teraz się sam trochę przejechałem i tam dałem po garach troszeczkę, <laughs> to było jednak czuć, że jednak VTEC jest w tym silniku. No właśnie, CL9, czyli może pokażemy silnik. <clears throat> Silniczek to jest K24. Z tego co kojarzę, to jest K24A4. Nie jestem pewien, jeżeli się pomyliłem, bo nie chcę szukać oznaczenia, pewnie jest pod tym kolektorem ssącym. Jest po lekkiej mapie podobno, ma wyspawany cały wydech, też owinięty bandażem. No według obecnego właściciela generuje tam te 220 koni, czyli to jest bodajże 30 koni ponad serię, bo te K24 to miało tak chyba 190 koni. <clears throat> Zimny dolot, filtr w nadkolu. No i cóż, jeżeli chodzi o resztę samochodu, to jest to no, <clears throat> kupione od gościa, który lubi Hondy, miał Hondy i szanował te Hondy. Dlatego całe zawieszenie jest w poli, przynajmniej wszystkie elementy, które mogą być. Jedyne rzeczy, które nie są w poli, to według tego, co mówi właściciel, górne wahacze przednie oraz regulowane wahacze z tyłu. Właśnie to jest zajebiste, że ten akordzik ma regulowany zawias, jeżeli chodzi o camber. Auto oczywiście nie jest idealne, jak to na auto 18-letnie. Czyli no tutaj są różne zaprawki robione przez właściciela, tylko żeby powstrzymać rdzewienie, widać. Tak samo jak ja w Civicu, różne kolory <laughs> lakieru tutaj przy tym. No i porcherki dalej jeszcze wychodzą. Podłoga jest cała, ale tam też są pewne miejsca takie wykwity, także przydałoby się zedrzeć tą konserwację obecną, przynajmniej w fragmentach. Oczywiście tutaj najbardziej się rzuca to typowy polacyzm, czyli rysy nienawiści od kluczyka, ewidentnie od kluczyka. Przynajmniej jak ja będę to parkował pod blokiem, póki jeszcze mieszkam w Krakowie, to nie będzie mi szkoda, że ktoś mi ten zarysuje. Bo oczywiście pod blokiem to się dzieją różne rzeczy dziwne, niestworzone, tak samo jak przy supermarketach i wózkach sklepowych. Dramat. No na dachu też tam czasami widać, że coś tu było położone i zdjęte. Takie mam przynajmniej wrażenie. Razem z tym samochodem dostaję wiadro części i kumpel mówi, że żebym raczej podjechał z kimś jeszcze, bo na raz się nie zapakuje od niego spod chaty.
To też podobno jest spoko, czyli plaster miodu jako trafa grillu. Żeby was nie trzymać w niepewności, czy to auto kupiłem, czy tylko robię teraz filmik prezentacyjny na czyimś samochodzie, którego nie kupię, to ja w swoich filmach ogólnie zawsze zostawiam tablice rejestracyjne na moich samochodach niezakryte, ponieważ tablice rejestracyjne to są... No, to nie jest żadne publiczne dane, nie rozumiem, jak ktoś zakrywa tablice rejestracyjne na filmikach albo też, nie wiem, na ogłoszeniach sprzedaży. Dla mnie tablica rejestracyjna to jest tablica rejestracyjna. Ale jeżeli jest na moim filmiku jakiś nie mój samochód, to zakrywa to tablicę, no bo rozumiem, że ktoś sobie może nie życzyć, no to mu zakryję, no to po co się spinać. No, także jeżeli widzicie teraz tą tablicę rejestracyjną, to znaczy, że to jest mój samochód. Kurde, jak się to przewija, bo też chcę zobaczyć, czy to jest mój, czy nie mój. Jak wspominałem, wnętrze pół welur, pół skóra. Z ładnym tym podobno fabrycznym karbonowym wykończeniem. To ogólnie jeszcze się nie znam z wyposażeniem tych wszystkich akordów. Także nie umiem docenić wszystkiego, co tutaj jest. To podobno fabryczna wersja Type S. Nie, praktycznie ma większe rzeczy, które miały te Hondy. No to akurat pewnie się wyjdzie w praniu, jak się troszkę obejdę z tym samochodem i obejdę z tym, jak te modele wyglądały fabrycznie. Ogólnie, jak mówiłem, wnętrze mnie tak średnio interesuje, ponieważ mnie interesuje bardziej techniczny stan samochodu, a technicznie to auto jest tip-top. Przynajmniej z tego, co widziałem. Kolega dbał o to auto jako własne, bo to było w sumie jego, jakby nie patrzeć. Ale no po prostu zdarzyła mu się mu okazja, kupił sobie renówkę, taką fajną pszczółkę. Wrzucę foto, ponieważ mi tam zapodał kiedyś na fejsie. I też miałem okazję się przejechać tym samochodem, no to daje trochę czadu. No i tego akordzika niestety, jako że w Krakowie <clears throat> średnio z dwoma samochodami, to się pozbywa. Ale trafia w dobre ręce. No i jesteśmy na tym samym parkingu w podobną porę roku, bo poprzednie materiały nagrywałem w marcu, jak kupowałem ten samochód, tak mi się wydaje, że na niego w marcu kupiłem. No a teraz mamy jesień, jak zresztą widać po moim ubiorze, udało mi się tą samą kurtkę znaleźć, wygrzebałem ją z kosza na brudne rzeczy, bo jest uwalona, ale żeby zachować klimacik. No jak się akordzik składał przez ostatnie pół roku? No cóż, używałem go jako daily, trochę materiałów z niego będzie na kanale. Jest sobie ubłocony i tak dalej, ale akurat jadę z nim do sklepu Także pomyślałem, że nagram jeszcze krótki follow-up do poprzednich materiałów, kiedy już zaznajomiłem się z tym samochodem i mogę coś więcej o nim powiedzieć niż tylko, że o, kolega mi go dał i jeżdżę nim pierwszą godzinę. 2,4 litra, K24A3, no to jest sztosik. Naprawdę świetnie się tym samochodem jeździ. Spalanie mam mało, o dziwo. Teraz jak ceny paliwa były bardzo wysokie, to mniej więcej przy dziadkowej jeździe wykręcałem wyniki na poziomie 8 litrów. No a jak go kręcisz na maksa, to wiadomo, to wypije tyle, ile wlejesz. Ale wydaje mi się, że 2,4 litra, 8 litrów na setkę, gdzie na przykład Civic 1.4 D14Z1 palił w granicach 6,5, to 1,5 litra, większe spalanie przy litrze pojemności i naprawdę no dwukrotnie większej mocy, to jest jednak sztosik. No pierwszy raz mogę wyprzedzać ciężarówki, samochody osobowe i nie boję się o tym, czy na pewno zdążę przed pojazdami z naprzeciwka, bądź też po prostu, no, czy mi się linia przerwana nie skończy. Nie miałem żadnej awarii przez te pół roku użytkowania go. No wiadomo, dokonałem paru akcji serwisowych w tym samochodzie, z tego materiału jeszcze będą. Parę z tych akcji jeszcze muszę dokonać, ponieważ no, hamulce to jest problem w tym samochodzie. Z przodu biją, z tyłu nierówno hamują, także przód, tył trzeba będzie wymienić. Jeszcze tylko powiem, jakie są dalsze losy z tym samochodem. No otóż pewnie za pół roku będę go sprzedawał. No jest naprawdę świetny, zadbany, piękny, pachnący i z dobrym silnikiem, w dobrym stanie. Jednakże to nie jest nadwozie dla mnie. Jak ja szukałem samochodu, to szukałem kombi. Tą generację tylko w kombi. Ponieważ wiedziałem, że będę woził dużo gratów, będę chciał ciągnąć lawetę, czy też przyczepy tym samochodem. No, ten po pierwsze ma problem z hakiem, ponieważ to jest ten Type S. Z Type S-em zawsze, jeżeli macie aukcję na Allegro, to że wszystkie modele, tylko nie Type S. I tak samo na forum są różne wersje tego, czy hak można zapiąć do tego samochodu, czy nie. Ludzie zapinają, ale trzeba przycinać zderzaki. No, masakra z tym jest. No i też ten auto, mi się wydaje, sedanik ma mniejszy uciąg na tym haku niż kombi. Problem też jest inny. No, w związku z tym, że to jest sedan, jest to piękne nadwozie, to niewiele do niego da się zapakować. Najazdy samochodowe, które używam, to używałem Seicento z kumplem, żeby je zawieźć do niego, ponieważ on ma Subaru Imprezę w sedanie, ja mam Accorda w sedanie i do obu tych aut nadwozie po prostu nie pasują te najazdy. Także cóż, no to nadwozie nie jest dla mnie, ewidentnie potrzebny jest trochę inny samochód. Służy mi jako dojazdy, służy dzielnie, no ale gdy dojazdy się skończą, bo już nie będę musiał zapieprzać 100 km w jedną stronę do drugiego mieszkania, to się będę chciał pozbywać i pewnie kupię coś bardziej większego do przewożenia innych gratów, bo no jednak <laughs> używanie Seicento do przewożenia rzeczy to już jest troszkę przesada. Mając taki dupny samochód, nie móc zapakować czegoś więcej, to jest dramat. Tak samo mam ten silnik 20B6, potrzebuję go przewieźć bez pomocy kolegi, nie da go przewieźć samochodem. Także cóż, ja się będę zawijał, bo zaczęło już padać.
No to może jeszcze fragmencik z jazdy. Strasznie się nieswojo czuję, jak nagrywam jakiś vlog w miejscu publicznym i wszyscy się na mnie lampią. Jeszcze nie mam widocznie odporności na to, na reakcję ludzi zrobionej. No ale cóż, może myśleli, że sprzedaję auto <laughs> i potrzebuję zrobić materiał. No i co mogę o nim powiedzieć? No naprawdę przeskok między Civiciem szóstej generacji wyprodukowanym w 2000 roku, hatchbackiem, a tym Accordem, który jest, kurczę, już nie pamiętam, 2003 czy 2004 rok. Musiałbym to sprawdzić. Czyli to jest tylko, to jest początek produkcji tego Accorda, to jest Accord 7, tak? No to jest taki niesamowity przeskok w ciągu tych 3 lat między tymi dwoma samochodami, że to jest po prostu dramat. No wiadomo, szóstka koniec produkcji, a siódemka Accord początek, no to <laughs> jednak trochę generacji minęło w międzyczasie, ale naprawdę taka wygoda, wyciszenie, moc. Także naprawdę komfort jazdy tym Accordem jest <laughs> no masakrycznie większy, tylko że problem jest inny, bo jednak no jako fan motoryzacji, fan Hondy oczekuję czegoś więcej w samochodzie. I na przykład jak nie jeździłem swoim Civiciem przez miesiąc i potem do niego wsiądę i się nim przejadę, to sobie myślę, Jezu, jaki zajebiście, i mam po prostu radochę z tej jazdy tym samochodem. Natomiast z tym Accordem, no nie wiem, czy będę miał taką samą radość, jak na przykład bym go zostawił na miesiąc, wsiadł do Civica, to czy po miesiącu tak samo bym się cieszył z jazdy tym samochodem. Dobra, tu jest ciężki manewr do wykonania. Nie przydała się most do Accorda, bo musiałem przejechać przez 4 pasy na takiej ruchliwej drodze, także to jest to. No cóż, spodziewajcie się następnych materiałów z Accorda, raczej serwisowych rzeczy, ponieważ nie przewiduję go modyfikować w żaden sposób. To, co było w nim źle, to zostało poprawione przez poprzednich właścicieli. Natomiast zostało tylko <laughs> wszystko to, co dobre, ewentualnie wszystko to, co się psuje. Także to, co się psuje, ulegnie naprawie, mam nadzieję, w przyszłych odcinkach. Także cóż, trzymajcie się, strzała!